Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym zadaniu będziemy losować dwadzieścia liczb z zakresu od jednego do tysiąca. Będziemy musieli pokazać największą oraz najmniejszą liczbę z tego zakresu. Po naciśnięciu zielonej flagi komputer wylosuje nam dwadzieścia liczb z zakresu od jednego do tysiąca i musimy pokazać największą oraz najmniejszą liczbę występującą w tym zakresie. Zapraszam do rozwiązania zadania. Zanim weźmiemy się za budowanie skryptów, musimy najpierw opowiedzieć sobie troszeczkę teorii. Wiesz już na pewno, jak w Scratchu jednej nazwie przypisać jedną wartość. W tym celu tworzymy zmienne. Aby pod jedną nazwą zapisać więcej wartości, trzeba utworzyć listę. W naszym przykładzie opisującym, w jaki sposób będziemy znajdować tą najmniejszą i największą wartość, musimy posłużyć się listą utworzoną pięciu kul. Każda z tych kul otrzymała swoje wartości, czyli mamy wartości liczbowe. I to będzie nasza lista, na podstawie których omówimy sobie, w jaki sposób będziemy znajdować najmniejszą oraz analogicznie największą wartość w danej liście. Po wylosowaniu pięciu kul musimy ustalić, która z nich będzie najmniejsza. Ustalamy, że pierwsza wartość, pierwsza kula, którą, która tutaj się znajduje, to będzie wartość najmniejsza. Oznaczymy ją kolorem niebieskim. Najmniejszej wartości w danym zbiorze musimy porównać z drugą wartością i pytamy się, czy ona jest większa od tej drugiej wartości. Jeżeli jest, no wiadomo, że wtedy druga wartość będzie wartością najmniejszą. Przypisujemy najmniejszą wartość. Porównujemy z trzecią liczbą. Tutaj nam się nic nie zmieni. Porównanie naszej najmniejszej na chwilę obecną czwórki trójką spowoduje, że to trójka będzie najmniejszą wartością. Porównujemy z ostatnią wartością, czyli z piątką i wiadomo już jest, że trójka jest tą najmniejszą wartością w naszym zbiorze. Zaczynamy tworzenie naszych skryptów. Pierwszym skryptem, który utworzymy, to będzie lista, która będzie składała się z dwudziestu liczb z zakresu od jednego do tysiąca. Możemy duszka ukryć, nie będzie on nam potrzebny. Kiedy kliknięta zielona flaga i tutaj od razu zaczniemy od utworzenia listy. Wiemy już, co to jest lista. Tutaj będziemy przetrzymywać nasze dwadzieścia liczb, które będzie losowane. Klikamy na stwórz listę.
i wybieramy tutaj nazwę liczby. Czyli lista jest nam potrzebna do tego, żeby przechowywać dwadzieścia wylosowanych liczb. Listę musimy na samym początku zawsze wyzerować. W przeciwnym wypadku poprzednie wartości będą zostawione i będzie dorzucona kolejna dwudziestka. Wyzerujmy sobie listę, wybierzmy usuń wszystko z liczby. To polecenie będzie zerować nam naszą listę. Będzie usuwać te liczby, które z poprzedniego zadania tam się znalazły. Następnie będziemy dodawać poszczególne wartości, czyli nasze liczby, do naszej listy. Czyli te wartości mają być losowane, czyli przejdźmy teraz do polecenia wyrażenia i tutaj mamy polecenie losuj liczbę od jednego do, zwiększymy zakres do tysiąca. I jeżeli kliknę teraz na zieloną flagę, widzimy, że pierwsza liczba jest losowana. Wszystkich liczb ma być dwadzieścia. Z tego względu musimy powtórzyć to polecenie dwadzieścia razy. Te polecenia spowodowały, że w naszej liście mamy już dwadzieścia losowo wybranych przez program liczb z zakresu od jednego do tysiąca. Jeżeli to zrobimy, to musimy teraz powiadomić kolejną część naszego kodu, że chcemy już wyszukać naszej najmniejszej liczby, czyli już mamy wylosowane wartości liczbowe, to teraz musi podjąć następną akcję, czyli wyszukać największą wartość. Wybieramy polecenie nadaj komunikat i zmieniamy tutaj nie wiadomość jeden, tylko nowa wiadomość. Oznaczmy ją sobie, żeby było wiadomo, co teraz ma się stać, czyli szukaj najmniejszej liczby. I możemy już ten skrypt zakończyć. Czyli dajemy polecenie zatrzymaj ten skrypt. Zanim zaczniemy tworzyć skrypt, potrzebne nam będą dwie zmienne. Pierwsza zmienna, klikamy na utwórz zmienną, będzie to numer na liście. Ta zmienna jest nam potrzebna, żeby określić, który numer będzie aktualnie wybrany w naszej liście. Oraz druga zmienna, najmniejsza liczba.
Możemy również stworzyć kolejną zmienną, największa liczba. Wiemy, że będziemy jeszcze tworzyć jeszcze jeden skrypt do wyszukiwania największej liczby, także od razu już możemy tą zmienną utworzyć. Skończyliśmy nadaniem komunikatu szukaj najmniejszej liczby i od tego komunikatu powinniśmy teraz zacząć. I przechodzimy do zdarzenia i tutaj wybieramy, kiedy otrzymam szukam najmniejszej liczby. Następnie w zmiennych musimy określić numer tej pierwszej liczby na, na naszej liście, czyli ustawiamy tą naszą zmienną, czyli numer na liście, na jeden. Określamy, że chodzi nam o liczbę, która się znajduje na pierwszej pozycji na naszej liście. Następnie ustawiamy najmniejszą liczbę i tutaj wybieramy element numer na liście z liczby, czyli przypisaliśmy, że najmniejsza liczba to jest ta liczba, która znajduje się na pierwszej pozycji. No i następnie będziemy musieli porównać dwie kolejne liczby i wyłaniać cały czas najmniejszą liczbę. Takich porównań musimy zrobić dziewiętnaście. Od razu możemy tutaj ustawić powtórzenie. Będziemy powtarzać dziewiętnaście razy i po pierwsze musimy zmienić numer na liście. Z powrotem wracamy do zmiennych. Wybieramy tutaj zmień numer na liście o jeden. Następnie, czyli wybierzmy jeżeli i tutaj będzie to wyrażenie związane z elementem z numerem na liście. Mogłem tutaj duplikować to wyrażenie. Ma być mniejsze od najmniejsza liczba, która aktualnie jest. Jeżeli numer, element numer na liście z liczby, czyli zostaje zwiększony w tym momencie o jeden, czyli pytamy się o liczbę, która jest na pozycji numer dwa, jest mniejszy od najmniejszej liczby. Tą najmniejszą liczbą ustawiliśmy, że to jest liczba z pozycji pierwszej. To wtedy co ma zrobić? Musi ustawić najmniejszą liczbę na element i potrzebne jest nam to wyrażenie, no nie aż tyle, ustaw najmniejsza liczba na element numer na liście z liczby.
I mamy porównanie dwóch liczb, pierwszej oraz drugiej w tym przypadku, kiedy od razu wchodzimy tutaj w powtórzenie. I jeżeli ta nowa wartość, ta nowa liczba, która będzie przypisana do pozycji drugiej na liście, będzie mniejsza od tego, co jest przypisane jako obecnie najmniejsza, czyli z pozycji numer jeden, to wtedy ma ustawić, że to jest obecnie najmniejsza liczba. Ma to wszystko wykonać dziewiętnaście razy i tutaj mamy to powtórzenie, czyli za każdym razem zwiększamy o jeden i pytamy się o kolejną wartość i porównujemy z tą obecnie najmniejszą. Klikamy na zieloną flagę. No i zobaczmy, mamy numer na liście dwadzieścia, czyli mamy dwadzieścia wszystkich wylosowanych liczb. Najmniejsza liczba dziewiętnaście. Sprawdźmy. Faktycznie dziewiętnastka jest najmniejszą. Jeszcze jeden przykład. Mamy najmniejsza wartość trzydzieści pięć. Także to nam już wszystko działa. Znaleźliśmy najmniejszą liczbę. Musimy znaleźć teraz największą liczbę. Po skończeniu wyszukiwania najmniejszej liczby potrzebny jest nam komunikat, który nadamy, żeby zacząć szukać największej liczby. Przechodzimy do nadania komunikatu. Szukaj największej liczby i zatrzymujemy ten skrypt. Skrypt do poszukiwania największej liczby będzie bardzo podobny do tego, co mamy w wyszukiwaniu najmniejszej liczby, czyli duplikujemy sobie wszystkie polecenia i teraz musimy dokonać zmian. Czyli kiedy nadamy komunikat szukaj największej liczby, kiedy otrzymam szukaj największej liczby, mamy ustawić numer na liście, tutaj się nam nic nie zmienia. Tutaj ustawiamy nie najmniejszą, a największą liczbę, czyli tą zmienną, którą już sobie stworzyliśmy, możemy tutaj wybrać. Ustaw największa liczba. Wszystko powtarzamy dziewiętnaście razy, zmieniamy numer na liście o jeden. No i jeżeli element numer na liście z liczby, tutaj potrzebne jest nam wyrażenie, Ze znakiem odwrotnym do tego, co mieliśmy. Element numer na liście z liczby musi być większy. Ten znak mniejszy zmieniamy na większy. Największa liczba zmieniamy zmienną na największa liczba. To wtedy ustawiamy największa liczba na element numer na liście z liczby. I tutaj już komunikatów nie nadajemy, zatrzymujemy ten skrypt. Sprawdźmy, czy już mamy wszystko gotowe. Klikamy na zieloną flagę. Najmniejsza liczba siedemdziesiąt pięć, największa dziewięćset pięćdziesiąt osiem, zgadza się. Sprawdźmy jeszcze jeden raz. osiemset osiemdziesiąt i czterdzieści dwa. Wszystko nam się zgadza, zostało sprawdzone, także wyszukujemy największą oraz najmniejszą liczbę z dwudziestu losowo wylosowanych liczb od jednego do tysiąca. Zastanów się, jak zmodyfikować projekt wykonany na zajęciach, aby na zakończenie duszek oprócz informacji o najmniejszej i największej liczbie podał, ile razy liczby te pojawiły się na liście. Sprawdź w programie Scratch, czy Twój sposób myślenia był poprawny. Aby łatwiej Ci było przeprowadzić testy, niech na liście znajdzie się na przykład dwadzieścia liczb z zakresu od jednego do dziesięciu.